Witam was bardzo serdecznie, ja jestem mister Emitariusz, bądź Emitariusz, tam obojętne to prawie to samo. Yy, tak, to jest kolejny odcinek z Let's Play Pokemon Fire Red. Tak. Hmm, powiem wam, że nagrywałem i mi się nie nagrał głos. A teraz nagrywam jeszcze raz. Hmm. No. I wytrenowałem sobie... Dobra, nieważne. Hej, jesteś może z Pallet Town? Więc znasz pewnie profesora Oaka. Przy... Przyszło jego zamówienie. Możesz mu je zanieść? Oczywiście. Więc ciśniemy do profesora Oaka. Haha. Aha. Właśnie. Więc trochę wam powiem, więc nie będę przyspieszał. Z... Mm, złapałem Pidgeya, yy, płeć żeńska, i wyekspiłem go na poziom dziewiąty, tak samo Bulbasaura. Yy, Pidgey się nauczył ataku mm, Gust, czyli taki wiatr, oraz yy, Bulbasaur się chyba niczego nie nauczył, tylko właśnie yy, nasionami rzucać. To chyba wiecie, albo nie, nie wiem. W każdym razie właśnie yy, teraz wam jeszcze pokazuję to od nowa. O, Emitari, coś tam, coś tam, nie chce mi się czytać. Musisz być... Dobra, dobra, dobra. Co to jest? Masz coś dla mnie? To sobie to czytajcie, tam będę po powoli. Ach, to moje zamówienie, pokebale. No tak, miałem je odebrać. Cyborg. Dziadku. Prawie zapomniałem, po co mnie wyzwałeś. A właśnie, mam dla was zadanie. Dobra, to już mi się nie chce, to są pokedeksy tam na stole, on, im, on, on nam to da. One właśnie dane o Pokemonach, na przykład jak je spotkamy, ale jak je spotkamy, to zapisują dane, ale to jest mniej, więcej danych o Pokemonie jest jak go złapiemy, niż jak go spotkamy po prostu. Dobra, no... Dobra, ha, ha, ha. Oczywiście się wyłączę jak zwykle ten, ten mm, cyborg. Wejdziemy sobie tutaj do tej, ona nam, do siostry cyborga, ona nam da mapkę. A cyborg mówi, że nam nie da, ale da, ona jest fajna. Daisy. Huh, miło cię poznać, Daisy. Dobra. Mm, ty już nam chyba dawałeś. Tak, dawałeś. No, oczywiście musimy w walkę. Ech. No to chyba widzieliście atak ten z nasionami. Albo i nie, nie wiem. A więc tak. Mm, O, dobra, przyszłem. Przyszedłem. Yy, I tak. Tutaj mamy ukrytego za tym płotkiem, tutaj mamy ukrytego Pokeballa. Możemy też iść drogą krótszą, tutaj ściąć po prostu to drzewko, ale potrzebny jest nam ruch kut. Przynajmniej, żeby Pokemon go miał. No, no wiecie, o co chodzi. Umiał go użyć. Tutaj mamy dziadka, który nam doradza, jak łapać Pokemony i daje nam jeszcze Teach T V, czyli taki mini, można nazwać to telewizorkiem, co nas uczy o czymś tam, taki jego syn chyba, czy wnuk, nie wiem, chyba syn. Dobra, nieważne. Tego dziadka właśnie. On nam pokazuje, jak łapać, ja oczywiście wiem. Weedla, ale lepiej zmęczyć Pokemony, żeby była większa taka szansa na złapanie. No. <laughs> No, Teach T V dał nam. Dobra. Um, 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 um. No i tak. A więc ja złapałem tego Pidgeya i teraz wczytam grę. O właśnie. I pokażę wam jakich... Mm, o, tak. I tak, mam Pidgeya na levelu dziewiątym. Hmm, to jest żeńska, żeńska płeć. No i tackle, sand attack i gust. Gust to jest taki atak typu właśnie lot. On taki jakby mały huragan wygląda przynajmniej tak, ten atak. Bardzo fajny jest, dobry na robaki. Ziemia to jest sand atak, czyli zmniejsza jakby celność naszego przeciwnika. I normal to jest tackle, to jak zwykle, to jest atak taki. Bulbasaur ma level dziewiąty. Bo nie chce mi się ich expić, więc po prostu wam ten. Yy, tak, tu mm, ataki ma Tackle, Growl i Leech Seed. Nie wiem, jak się to mówi dokładnie. No i teraz idziemy na walkę z, z cyborgiem, który jest właśnie tutaj, jak skręcimy. To tutaj jest właśnie w tą stronę się idzie do tutaj do góry i w tą stronę się, tu też mogą być Pokemony Mankeje i Spiroły. Tą stroną idziemy, to tam jest liga, znaczy tam są ci hmm, trenerzy Pokemon ci, dobra, pokażę wam zresztą. Cyborg, coś tam, coś tam, on tam już był. I teraz z nami zawalczy. Pidgey, kto by się tego spodziewał? A, Gust. Aha, dobra. Yy, Potiona sobie użyjemy.
Cześć, Charmanderze. Możemy sobie Potiona, może Pidgey da radę? Chyba da, bo Gust to jest dobry chyba na ogniste. Albo nie. Daj radę. Dajesz radę. Dasz radę. Czekajcie, cięcie. A więc dobra, witam was. Czekajcie. Czy sobie zobaczę. Dobra. Chwileczkę, muszę sprawdzić. Dobra, nagrywa się. Bo nie wiem nigdy, nie wiem, level dziesiąty, Pidgey pokonał Charmandera. Pokonaliśmy jednym Pokemonem naszego rywala. A więc dobra. Czekajcie, cięcie. Dobra, witam was ponownie. Tutaj idąc właśnie, tutaj mamy, czekajcie, Liga Pokemonów. No, to jest właśnie Liga Pokemonów. Tam są właśnie ci trenerzy i tak dalej. Dobra, mniejsza o to. Tym musimy zdobywać odznaki od trenerów Pokemonów i mistrzów, nie wiem, jakichś trenerów w sali czy coś. I potem z nim wygrać z nimi i potem dostajemy odznaki. A więc dobra, pokonaliśmy naszego wroga. Idziemy do góry. Tutaj mamy praw... Idziemy tą e, drogą dwa. To są fajne, to są takie same Pokemony jak niżej. Mm, tutaj Viridian Forest. I tutaj skończymy ten odcinek. E, Viridian Forest. W następnym odcinku będzie właśnie Viridian Forest. E, tak, Viridian Forest w następnym odcinku. A w, no, więc cześć wam i do następnego odcinka.